Jak ktoś nas bardzo mocno zrani, to chyba mamy wszyscy problem z tym, żeby mu przebaczyć. Czasami nawet się mówi, że przebaczenie to pewnego rodzaju heroizm w takiej sytuacji, a nie każdy z nas jest herosem. Wobec tego my jako katolicy czy chrześcijanie mamy przebaczać? A może właśnie wszystko zło, które się dzieje na świecie, jest spowodowane tym, że nie chcemy albo nie umiemy przebaczyć. Jak to w końcu jest? Czołóweczka i sobie wszystko wyjaśnimy. W jaki sposób pierwsi chrześcijanie zachęcali do tego, żeby poganie byli chrześcijanami? W żaden sposób. Po prostu poganie, patrząc na sposób życia i jakość życia pierwszych chrześcijan, pragnęli być tacy jak oni, bo to oni się bardzo kochali, byli pełni miłości i przebaczenia do innych. Wobec tego, czy my mamy przebaczać, czy nie? Zobaczcie, że w dzisiejszym pierwszym czytaniu Pan Bóg nam bardzo konkretnie mówi przez Syracha, żebyśmy przebaczali. Tam mówi, że największymi grzechami jest złość i gniew, ale tu nie chodzi tylko o złość i gniew. Chodzi przede wszystkim o to, żebyśmy przebaczyli drugiemu człowiekowi. Tam nawet Syrach pokazuje to w bardzo pozytywny sposób, żeby odpuszczać grzechy, wtedy i nam te grzechy zostaną odpuszczone. Ja zawsze, za każdym razem, jak przychodzę do sakramentu pokuty, to sobie myślę o tym, że Pan Bóg jest niesamowity. To znaczy jest pełen miłości i miłosierdzia. Bo ile razy można przebaczać te same grzechy? Ile razy, gdy ja mówię, że już więcej nigdy, przychodzę do kratek konfesjonału i znowu to samo. Ile razy? I bardzo konkretnie Pan Jezus dzisiaj odpowiada siedemdziesiąt siedem razy, ale to nie chodzi o odliczanie, że będziemy sobie gdzieś na kartce skreślać te krzyżyki jeszcze siedemdziesiąt dwa razy i będę mógł już nie przebaczać. Nie. Pan Jezus bardzo konkretnie mówi, że masz przebaczać w każdej porze, każdemu, kto przeciwko tobie zawinił. I zobaczcie, że to jest coś niesamowitego. Kiedyś słyszałem taką ciekawą opowieść o zakonniku, który medytował nad strumieniem. I w pewnym momencie w tym strumieniu zobaczył pływającego skorpiona, który walczył o życie. Postanowił go wyciągnąć i gdy wyciągnął, położył go na ziemi, ten skorpion obrócił się do niego tyłem i ogonem wziął go, ukąsił, użądlił. Ten zakonnik poczuł ból, ale wrócił do swojej medytacji. W pewnym momencie otworzył oczy po raz kolejny i zobaczył, sytuacja się powtórzyła. I ta sytuacja powtórzyła się kilka razy, na co człowiek, który widział tą sytuację z zakonnikiem i skorpionem, powiedział do tego zakonnika: człowieku, ale co ty robisz? Przecież widzisz, że ten owad ci nie podziękował, tylko cię zranił. Dlaczego mu ciągle pomagasz? Na co zakonnik odpowiedział, bo taka jest nasza natura. Skorpiona naturą jest to, żeby żądlił, a moją naturą jest miłosierdzie. Może dlatego tak wielu ludzi odchodzi od Kościoła, bo my nie jesteśmy autentyczni w tym, co robimy, a może za mało jesteśmy pełni miłości i przebaczenia w stosunku do innych ludzi.
Puentując to nasze rozważanie, powiem wam, że kiedyś widziałem taki niesamowity obrazek, jak to małe dziecko stało na peronie, czekając na pociąg z taką wielką walizką, w której miało wszystkie swoje rzeczy. Podchodzi do tego dziecka człowiek starszy i pyta się: dziecko, ale gdzie ty chcesz jechać? Ja, proszę pana, jadę do lepszego świata. Na co ten starszy człowiek powiedział: lepszego świata nie ma, ty bądź lepszy, a świat będzie zdecydowanie lepszy. Może dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy przebaczali, a zobaczycie, że dzięki temu świat będzie dużo lepszy.